Poranne rozpoznanie. Rozmowa dnia Radia Poznań. Zaprasza Krzysztof Polasik.
W weekend w Poznaniu odbyły się dwa antyimigranckie protesty, za nami chociażby też gorąca dyskusja wczoraj wieczorem w naszym politycznym programie. A gościem poranka jest przedstawicielka organizacji, która migrantom pomaga, prezeska Stowarzyszenia Lepszy Świat Joanna Spychała. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pani ocenia, czy po tych ostatnich wydarzeniach migranci boją się chodzić po ulicach Poznania?
Trudno jest mi to stwierdzić jednoznacznie. Na pewno to, co wiem i to, co się wydarzyło ze strony organizacji pozarządowych w Poznaniu, to to, że po raz pierwszy od dosyć dawna wystosowaliśmy taki w miarę oficjalny apel i przeprowadziliśmy rozmowy z osobami, które korzystają z usług świadczonych przez nasze organizacje, do rozmowy z migrantami i migrantkami na temat tego, gdzie po Poznaniu lepiej się poruszać bądź nie w trakcie tego weekendu minionego.
To pokazuje, że sytuacja jest napięta. Jeśli państwo ostrzegacie, apelujecie do tych ludzi, żeby na siebie uważali, no to chyba jest jakieś poczucie zagrożenia w powietrzu.
To poczucie zagrożenia w powietrzu jest i ono jest od dawna. Ono tylko nie jest związane tylko z tymi dwoma wydarzeniami, które miały miejsce w miniony weekend w Poznaniu. To poczucie wynika również z tego, jak prowadzona jest polityka państwa i jaki jest ogólny przekaz w mediach mainstreamowych na temat migracji. I to poczucie niestety w nas narasta, że trzeba być bardziej uważnym, uważną i że trzeba bardziej zwracać uwagę na to, co dookoła nas się dzieje, bo rzeczywistość staje się coraz mniej przyjazna osobom migrującym do Polski.
Ja tylko przypomnę naszym słuchaczom, że kibice Lecha Poznań i Cracovii przed meczem w weekend przeszli ulicami Poznania. Oni wyraźnie dali do zrozumienia, że nie chcą w Polsce jakiejkolwiek chyba migracji tak naprawdę. Pani jest autorką apelu podpisanego przez różne poznańskie organizacje pozarządowe do władz Lecha Poznań. Czego tak właściwie oczekujecie? Że klub odetnie się od kibiców, potępi ich?
Jestem współautorką tego listu, nie pisałam go sama. Pisaliśmy to w porozumieniu też z innymi organizacjami i z innymi osobami. No i teraz <laughs> moja odpowiedź znowu będzie taka dwojaka. W świecie idealnym tak, bardzo bym chciała, żeby klub odciął się od tego wydarzenia i od tych osób, które ten marsz zorganizowały. W świecie trochę mniej idealnym oczekiwałabym przynajmniej jakiejkolwiek partycypacji w dyskusji na temat tego, jak w przyszłości uniknąć powiązań klubu piłkarskiego, który również jest instytucją, organizacją sponsorowaną w jakiś sposób przez środki miejskie, przez Urząd Miasta, który de facto ma być ponad podziałami, ma być ponadklasowy, który ma być miejscem, które również zapewnia rozrywkę dla całych rodzin, a więc i dzieci, i nieletnich. I życzyłabym sobie, żeby to przynajmniej weszło na jakąkolwiek wokandę, a nie zostało, tak jak w tym przypadku, objęte totalnym milczeniem i zignorowane.
Nie dostaliście żadnej nawet takiej nieoficjalnej odpowiedzi na wasz apel?
Absolutnie żadnej.
Absolutnie żadnej. A może jest tak, że dzisiaj już nie jest wizerunkowo czy politycznie opłacalne mówienie, że przyjmowanie migrantów jest dobre. Może to jest ta zmiana, o której pani mówi, jeśli chodzi o narrację w przestrzeni publicznej.
Bardzo możliwe, natomiast też poza faktem, że absolutnie nie chciałabym gloryfikować żadnych sportowych, czy tym bardziej piłkarskich organizacji, jakby taki mainstreamowy przekaz i FIFA, i UEFA, i wielu, wielu zagranicznych klubów mówi bardzo jasno o tym, że rasizm nie przejdzie, jest niemile widziany, że z rasizmem trzeba walczyć. No i trochę nie rozumiem, dlaczego Polska Liga się bardzo mocno opiera przeciwko jasnym deklaracjom na ten temat.
Pewnie to też jest ta kwestia, że to się odbyło przed meczem, poza stadionem, choć wiemy też, jak to wygląda na samych trybunach. Ja zastanawiam się, jak pani oceni słowa prezydenta Poznania, Jacka Jaśkowiaka, którego pytaliśmy o ten marsz. On powiedział oczywiście, że nie popiera żadnego szykanowania i tak dalej, ale z drugiej strony on wzywa do dyskusji, mówi, że ze zrozumieniem podchodzi do osób, które mają obawy. Czyli tak mówi o organizatorach tego typu pikiet.
Z punktu widzenia organizacji pozarządowych, na barkach których kładzie się jakby reagowanie na to, co dzieje się w debacie publicznej i z punktu widzenia tego, że my jako organizacje pozarządowe wyrażamy dużo bardziej jasny i klarowny przekaz w stosunku do polityków i polityczek, bo im czasem nie warto się angażować w pewne rzeczy, to ja nie sądzę praktycznie nic dobrego na temat takich słów prezydenta miasta, które określa się jako miasto wolnościowe. Jeżeli prezydent mówi, że rozumie, że osoby czy że takie wyrażanie jakby swoich uczuć, które jest bardzo bliskie skrajnym uczuciom, nacjonalizmowi, faszyzmowi, że on rozumie, że trzeba na ten temat rozmawiać, to ja tego nie rozumiem i organizacje w Poznaniu tego też nie rozumieją. I to, czego nam bardzo mocno zabrakło, to wsparcia głosu organizacji pozarządowych przez magistrat i właśnie przez prezydenta i przez urzędników i urzędniczki miasta Poznania.
19-letni Wenezuelczyk zabił 24-letnią Klaudię z Torunia. Kolumbijczyk podczas bijatyki doprowadził do śmierci 41-latka w Nowym. I to są argumenty, które padają podczas tych manifestacji, podczas pikiet. No i wydaje się, że jednak to są sytuacje, które mogą budzić pewne obawy i strach. Pani się z tym nie zgadza?
Zgadzam się z tym absolutnie. Każda przemoc powinna budzić obawy i strach i z każdą przemocą nie powinniśmy się zgadzać. Natomiast to są dwa przykłady, które nie potwierdzają statystyk. Na przykład taki, że najwięcej przemocy dzieje się w zakamarkach i za drzwiami tak zwanego miru domowego, albo statystyk, które bardzo jawnie mówią o tym, że ilość pieniędzy, jakie do budżetu miasta Poznania odprowadzili migranci i migrantki w zeszłym roku, jest dużo większa niż liczba pieniędzy, którą otrzymali w ramach zasiłków. I jeżeli chcemy dyskutować na argumenty, to powinniśmy te argumenty sobie przygotować z każdej strony, a nie wyciągać pojedyncze sytuacje, które tak naprawdę nie są odzwierciedleniem rzeczywistości, natomiast są bardzo trudnymi i przykrymi sytuacjami. I oczywiście, że z tymi przypadkami się nie zgadzam, tak? To jest oczywiste.
To znaczy, pani zdaniem emocje biorą górę?
Emocje biorą górę, ale też wydaje mi się, że skończyła nam się przestrzeń nie tylko w Poznaniu, ale w ogóle w Polsce, mam wrażenie, na taką merytoryczną dyskusję. I my już nie dyskutujemy na argumenty, tylko dyskutujemy na przekonania. A taka dyskusja prowadzi nas donikąd. I taka dyskusja zaognia bardzo mocno sytuację. I wydaje mi się, że zatraciliśmy już dawno, dawno temu taką umiejętność dyskutowania nie po to, żeby wyrażać swoje emocje, czy żeby wyrażać swoje uczucia, ale po to, żeby wysłuchać drugiej strony i żeby być otwarty na kontrargumenty.
Co pani zdaniem dalej będzie w Polsce, w Poznaniu, jeśli chodzi o migrantów? Bo wydaje mi się, że jeśli większość nie będzie chciała przyjmowania cudzoziemców w kraju, no to rząd będzie pewnie w tym kierunku podejmował kroki.
Rząd już podejmuje w tym kierunku kroki i podejmuje te kroki bardzo, bardzo wyraźne i również bardzo niezgodne wielokrotnie z przepisami i Unii Europejskiej, czy z międzynarodowymi deklaracjami.
O co konkretnie chodzi?
Natomiast
O jakie kroki?
na przykład chodzi o brak przyznawania możliwości wystąpienia o azyl, czy wiele, wiele innych przypadków. Chodzi o pushbacki na granicy polsko-białoruskiej. Chodzi w ogóle o to, jak traktujemy osoby, które do Polski próbują przyjść, dostać się przez granicę polsko-białoruską, a próbują w ten sposób, dlatego że nie mają innej możliwości i legalne drogi są dla nich bardzo często zamknięte, pomimo tego, że nie powinny. Natomiast mam wrażenie, że cała narracja Unii Europejskiej idzie w takim kierunku bardzo mocno skrajnie prawicowym i idzie w kierunku bardzo mocno antymigranckim. I osobiście, prywatnie uważam, że duża siła leży w takich działaniach oddolnych i w tym, jak my jako społeczeństwo się zachowamy, co my jako społeczeństwo będziemy czuli i jak bardzo pozostaniemy otwarci i otwarte na to, żeby jednak podróżnych ugościć.
Bardzo dużo osób, ekspertów mówi, że kluczowym słowem jest dziś integracja, więc zapytam o działania pani stowarzyszenia, co państwo robicie, żeby ta integracja postępowała w Poznaniu.
Integracja w przeciwieństwie do asymilacji, która jest czymś, czego nie popieramy. Natomiast integracja jest takim zjawiskiem, które wspomaga osoby nowo przybyłe do Polski, ale też wspomaga polskie społeczeństwo w tym, aby rozumieć siebie nawzajem, aby wywołać taki efekt i spowodować takie możliwości, takie sytuacje, żeby osoby, które przyjeżdżają do Polski i które tutaj planują zbudować swoją przyszłość, poczuły się bezpiecznie, poczuły się chciane i poczuły, że ten trud związany właśnie z integracją, czyli nauka języka polskiego, czyli podejmowanie pracy, borykanie się z urzędowymi sprawami, żeby miały dla nich sens i miały dla nich wartość. My jako organizacja prowadzimy mieszkania integracyjne dla osób uchodźczych i staramy się ten proces wesprzeć, na razie na małą skalę, bo takie są nasze możliwości. Natomiast wierzymy, że takie wspieranie integracji od strony oddolnej, czyli pozasystemowej, ma największe znaczenie, ponieważ wpływa i na środowisko, czy na osoby przyjmujące, ale też i na osoby przyjmowane.
A zapytam o te osoby, które z państwem współpracują. Pani określiłaby, że to są ludzie, którzy mogą zagrażać na przykład poznaniakom?
<laughs> Nie, absolutnie nie. To są osoby, które uczą się języka polskiego, które podjęły pracę, które odprowadzają podatki, które starają się nawiązywać znajomości, które starają się uczestniczyć w życiu społecznym, które towarzyszą mi i moim dzieciom w trakcie spacerów z psem albo rodzinnych pikników, więc absolutnie nie, absolutnie tak bym nie określiła tych osób.
Prezeska Stowarzyszenia Lepszy Świat Joanna Spychała była państwa i moim gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
A państwu życzę dobrego dnia.
Poranne rozpoznanie.